Tak, kochani, mówimy o misji. Mówimy o misji. Mówimy o tym, że Jezus nas konkretnie do czegoś powołał. Nie jesteśmy tu na tej ziemi, tak jak wielokrotnie mówię, po to, żeby zwiększać ilość denominacji na przykład, prawda? Bo jest za mało tych denominacji, no i my jesteśmy kolejną denominacją, jeszcze kolejne będą, prawda? No to jest norma. Nie, <laughs> kochani, to, to jest jakaś pomyłka. My jesteśmy na tej ziemi po to, żeby konkretnie tą misję ogłosić. Zanim jeszcze przejdę do doświadczeń, wiecie, chciałbym, abyśmy otworzyli tekst. Jest to, niech Słowo Boże przemówi, dwudziesty rozdział Jana. Ale przeczytamy go szerzej.
Gdyby, gdyby ktoś nie miał Biblii, tutaj jest, może, może sobie poczęstować się tam właśnie Słowem Bożym, żeby otworzyć, żebyśmy widzieli ten tekst, tak?
Tak. I y, troszeczkę szerzej przeczytamy od dziewiętnastego wersetu. Y, od dziewiętnastego wersetu, tak, y, do dwudziestego trzeciego, żebyśmy ujęli to krótko, tylko powiem, jak ona jest ważna i co Bóg tutaj zawarł w tym tekście dla nas, jeżeli chodzi o kwestię misji w ogóle, bo dla nas misja, my mamy konkretną misję, mamy misję trzech aniołów, prawda? Mamy, jesteśmy w historii takiej, że ziemia się kończy, historia ziemi się kończy i my mamy powiedzieć ludziom, dlaczego się kończy i co będzie dalej, prawda? Dlatego, że Słowo Boże jest prawdą. To, że większość ludzi nie przyjmuje, że jest prawdą, to jest już inna kwestia. Ale ono jest prawdą, niezależnie od tego, co kto przyjmuje lub nie. Zobaczcie, od dziewiętnastego wersetu. A gdy był wieczór tego pierwszego dnia po szabacie, a drzwi były zamknięte tam, gdzie zgromadzili się uczniowie z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i powiedział do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im swoje ręce i bok. I uradowali się uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu powiedział do nich: pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. A to powiedziawszy, tchnął w nich i powiedział: weźcie Ducha Świętego. Ktokolwiek, komukolwiek przebaczycie grzechy, są im przebaczone, a komukolwiek zatrzymacie, są im zatrzymane. I chwilę tutaj, zobaczcie, niesamowita rzecz. Przychodzi Jezus, staje, przechodzi w ogóle przez ścianę. Już pomijam kwestię, wiecie, tego ducha, zrozumienie, co to jest duch, prawda? Nam się wydaje, że to tak jak świat, przyjmujemy te wzorce, że to jest coś astralnego. To jest tylko takie, taka dygresja. To jest coś astralnego, prawda? Coś, coś takiego, jakaś mgiełka, prawda? Tak, tak jest przedstawiany duch. A Biblia mówi, że Jezus miał ciało, On przeszedł przez ścianę, On przeszedł przez drzwi. My tego nie rozumiemy. Dla nas to jest, jak, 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 no zaraz, tak, niepojęte. I Jezus stanąwszy, co powiedział? Powiedział, że ich chce posłać i pokazał im najpierw, co im pokazał, kochani, zanim im powiedział, że ich posyła. Pokazał im swoje ręce.
i swój bok. Wiecie dlaczego? Żeby oni zrozumieli, że tak naprawdę mają nieść Jego ukrzyżowanego, że to, że oni tu są i to, że mogą iść w ogóle, zależy od tego, że On umarł na krzyżu. On oddał życie za nas. Że krzyż to jest centrum, oczywiście nie tylko, bo jego, jego narodziny na ziemi, jego, śmie- jego życie, później śmierć, to wszystko ma swoje znaczenie wielkie. Nie tylko sama śmierć, ale też śmierć jest takim centrum. I on powiedział tak, z obawy przed Żydami, oni się bali, prawda? A on im powiedział pokój. I mówi, jak ja was, jak mnie Ojciec posłał, ja was tak samo posyłam. I w, tak samo, i co jeszcze dalej? Co zrobił? Tchnął w nich ducha. Wiecie, yy, najgorszą rzeczą, jaka może być, jeżeli my sami się posyłamy, bez tchnienia Ducha Świętego, my idziemy do ludzi i co im przekazujemy? Powiedzcie mi. Co możemy ludziom przekazać bez tchnienia Ducha? Jeżeli Duch nie tchnie nas, to co im możemy przekazać? Powiedzcie.
Własne filozofie.
Dokładnie tak. Nasze ego, nasze filozofie, naszą zepsutą naturę, to możemy ludziom przekazać. I to często przekazujemy. Wiecie, Bóg nie chce, żebyśmy Mu pomagali w ten sposób, że robimy coś tak jak Abraham chciał pomóc i Sara najpierw, prawda? Chciała pomóc Bogu. No nie chciała? Chciała. No przecież ten Bóg jakoś tak no nie odpowiada w tym, w tym czasie, kiedy on, prawda? Kiedy oni uważali, ona uważała, że to powinno być. No i mówi, dobra, to my tutaj troszeczkę inaczej, troszeczkę pomożemy Bogu. Weź idź do Hagar, tam dziecko spłódź i to będzie moje dziecko. Wiecie, a później problemy, potężne problemy aż do dzisiaj. To jest pomoc Bogu, jeżeli nie jest to z Boga. Ale człowiek myśli, że mu pomoże. Nie, człowiek nie pomoże. Kochani, Bogu nie pomożemy w jego misji. Jeżeli mu się nie poddamy i nie będziemy robić tak, jak On pragnie, to nie pomożemy. I zobaczcie, ostatni element. Komukolwiek przebaczycie grzechy. Po co my idziemy tak naprawdę, kochani, po co do ludzi? Żeby ratować ludzi. Z czego? Z grzechu. Największym problemem, jakikolwiek istnieje ludzkości, kochani, to jest grzech. Słuchajcie, wszystkie problemy wychodzą z jednego korzenia. Wszystkie, wszystko to, co się dzieje, wszystkie najgorsze problemy, wszystkie płacze nasze, inne rzeczy, najgorsze rzeczy, jakie się dzieją na ziemi, wychodzą z czego? Z grzechu. Z odłączenia od Boga. Wychodzą z czegoś, co ten. I dlatego tu jest pokazana ta nasza misja. Pamiętajcie jedną rzecz. Ja wam powiem, misja to my, to nasze życie. Pamiętajcie. Misja to nie tylko to, co my mamy. To jest tak samo jak Ewangelia. Ewangelia to nie tylko nauka o Jezusie. Ewangelia to Chrystus żywy. To jest Ewangelia. My niosąc ludziom Ewangelię, niesiemy żywego Chrystusa. I my mamy być żywymi świadkami. My mamy być misją, a nie mamy mieć tylko misję. Jest to bardzo istotne, bo często nam się wydaje, że my mamy misję, prawda?
A my to jesteśmy co? Nie w, nie w tym? No my mamy być też w tej misji, bo my jesteśmy misjonarze, a tak naprawdę jesteśmy najpierw jeszcze co? Uczniami, prawda? <laughs> Jeżeli my zrozumiemy, że jesteśmy tylko misjonarzami, bez ucz- uczniostwa, to mamy problem. No nam się wydaje, że jesteśmy wielcy wtedy, prawda? No nam się wydaje, że to ego urośnie i jesteśmy wielcy. To my jesteśmy misjonarze, niech nas słuchają. Zaraz, a uczniami to kto jest? A uczniami to kto? Sami nauczyciele? A gdzie jest uczeń? <laughs> Nie, jeden jest nauczyciel.
Amen.
Jeden jest nauczyciel. Dlatego, kochani, powiem wam, módlcie się też gorąco, bo ja modlę się cały czas za tą miejscowość, bo jesteśmy tam, nie wiem ile jeszcze będziemy, Bóg wie, ale gorąco taka Karina, właśnie już wam wspominałem o tej Karinie, ale myśmy tam, słuchajcie, Staszek najpierw sprzedał Wielki Bój. Wiecie, ostatnio jak byłem u niej, ona mówi, że oni mają jeden egzemplarz Wielkiego Boju, oni sobie podają i czytają na, na czas, wyobrażacie sobie, <laughs> mają jedną książkę. Biorą sobie to i podkreślają, i zakreślają, i tego, i widać poruszenie duchowe, naprawdę. Widać tam, że, co, że, że dzieło się dzieje, Boże. Nie miałem, ostatnio miałem króciutko, bo zaraz ktoś tam przyszedł, musiałem wyjść, ale chcę ją teraz odwiedzić, jak wrócę do domu znów. I tam jest kilka osób. Tam jeszcze są przynajmniej trzy osoby, słuchajcie, oprócz niej. Także tam piękna rzecz, jeżeli Bóg by dał, bo chciałbym, żeby tam została też grupa ludzi, grupa, którzy Ewangelię, którzy wyznają też Ewangelię tą prawdziwą, prawda? Nie tą sfabrykowaną. I yy, miałem też, powiem wam, doświadczenie takie ostatnio właśnie, że jak Bóg uczy, nawet takie drobne. Powiem wam, z szabatem związane. Zajmuję się zielonym projektem, więc wiadomo, zielona żywność i tak dalej. I jedna osoba zadzwoniła i powiedziała, słuchajcie, i to wiecie, tacy, którzy, tacy przyjaciele adwentyzmu, no coś takiego bym powiedział. I mówią, słuchaj, przyjedziemy w sobotę, bo w piątek, wiesz co, nie możemy, przyjedziemy w sobotę, weźmiemy. Ja mówię, wiesz co, ja nie załatwiam interesów, wiecie, w sobotę i tak dalej, ale mówię, no, mówię, no, no wiesz co, tak powiedziałem, no dobra, ale im powiedziałem, że zero płacenia. I ktoś by powiedział, no tak, to już jest załatwione. Nie, ale ja to podałem Bogu, wiecie, modliłem się do Boga i mówię, Boże, czy Ty chcesz, żeby ona w ogóle przyjechała i żebym w ogóle ja jej nawet wydał tą zieloną żywność? Rozumiecie, nie? W szabat. Ja mówię, jak nie chcesz, to zatrzymaj to, proszę Ciebie. Słuchajcie, dzwoni i mówi, wiecie, wiesz co, nie wyrabimy się, nie wyrabimy, nie przyjedziemy. <laughs> Słuchajcie, Bóg jest cudowny. Widzicie to? A przecież ja mógłbym podejść do tego tak, wiecie, no, no dlaczego? No przecież nie płacę, prawda? No nie, nie, nie załatwiamy. Nie, dla Boga to myślenie ma znaczenie. Wiecie, gdzie moje myśli są w szabat? To nie tylko chodzi o płacenie, nie płacenie komuś, bo nam się to tak nieraz spłycamy. Nie, tu chodzi o moje myśli, bo moje myśli by musiały tam być, prawda? No, Ja mam być wolny od tego. Ja mam się skupić na Chrystusie, na więzi z Bogiem i na ludziach, prawda, którym mam przekazać tę Ewangelię. A nie po prostu robić coś takiego. To było takie doświadczenie, powiem wam, małe, ale jakie duże dla mnie. Po prostu, bo to mnie wstrząsnęło, mówię, rzeczywiście, Boże, zobacz. A jak my też nie poddajemy tego Bogu często właśnie, bo my myślimy, aha, utarte ścieżki są, prawda? Na przykład jest tak, że to już jest załatwione, no bo to nie jest już finansowe, ja to już wiem, ja, ja już nie muszę się pytać Bogu, wszystko jest okej. Naprawdę? No zobaczcie, a ja się spytałem i co się okazało? No i zobaczcie. Ale dlaczego? Bo ja się spytałem i z serca. Nie na zasadzie, że chciałem to przeprowadzić jak Bileam. <laughs> Chciałem przeprowadzić, ale tu będę kombinował, prawda? Nie. Tylko podejrzewam i mówię, Boże, daj, abym ja ci nie, no, nie zbezcześcił w tym dniu. Jeżeli to nie jest twoją wolą, to ja nie chcę tego robić. Po prostu ja nie chcę, żeby ona przyjeżdżała, zatrzymaj to. Ja nie chcę tego wszystkiego. Ja chcę być wierny Tobie po prostu, bo Cię kocham.
Amen.
I Bóg odpowiedział, moment. Zadzwoniła i ja już wiedziałem, ja się uśmiechnąłem. Jak ona mi to <laughs> mówiła przez telefon, wiecie, to ja się uśmiechnąłem, bo ja już wiedziałem, że odpowiedź Boga jest. Mówię, chwała Tobie Boże i wszystko musimy podawać. Nasze życie ma być całkowicie poddane Chrystusowi, jak Elena napisała, że nie mamy, ta reżyserka naszego życia, to, ma, to nas On ma prowadzić, tak jak On.
Amen.
A przecież Jego prowadził Bóg, Ojciec, prawda? Całą Jego misję, całe Jego życie, bo Jego życie to misja. Pamiętajcie, my nie mamy misji dodatkowej, że coś tam robimy albo nie zrobimy, tylko nasze życie jest misją, bo czy leżymy, czy chodzimy, to mamy chodzić z Bogiem, prawda? Mamy świadczyć. Czy my to kodujemy naszym umysłem, czy nie kodujemy naszym umysłem, to nie ma znaczenia. My mamy po prostu to odzwierciedlać, bo ludzie patrzą i widzą.
Amen.
I nie tylko widzą nasze słowa, słyszą, ale oni przede wszystkim widzą zachowania. A to jest, pamiętajcie, jak to zawsze, ja to powtarzam, bo to jest bardzo ważne, że czyn głośniej krzyczy niż słowo.
Amen.
Czyn, prawda? Ktoś może przepiękne słowa mówić, ale czynami będzie się zapierał tego. To nie ma znaczenia te słowa. Bo to są tylko słowa, tak, to są tylko słowa.
To słowa należy.
Więc y, musi być czyn też, idzie iść czyn po prostu, albo, a, a my padamy przed Bogiem, żeby właśnie to było. Także to jest takie moje, jeżeli chodzi o tą misję. Dlatego gorąco, kochani, zwróćcie się do Boga, żebyśmy wiedzieli, co mamy czynić, bo czas już kończy się i jeżeli bez Boga będziemy robić coś tam, a z Bogiem dopiero zrobimy moc, to Bóg może wstrząsnąć tak, jak Luter wstrząsnął, słuchajcie, prawie z całym światem, wyobrażacie sobie? Jeden człowiek, oczywiście Bóg przez Lutra, nie, nie Luter, bo Luter to słowo, narzędzie tylko. Ale chodziło o to, że Bóg może wykorzystać nas nawet tak potężnie, jeżeli tylko Mu się poddamy.
Ja nie wiem, jak on chce wykorzystać jednego mniej, drugiego więcej, jednego bardziej spektakularnie, drugiego mniej, a to nie ma w ogóle znaczenia. Znaczenie ma Jego chwała, nie nasza. To nie ma, my jesteśmy tylko tymi, którzy poddają się, bo ja pragnę być z Bogiem. I to jest cudowne. Zobaczcie, jakie, jakie robotników nie ma, Jezus powiedział, prawda? A żniwo jakie?
Wiem.
Żniwo jest wielkie, a robotników nie ma. Robotnicy śpią. Robotnicy śpią. Jest fajnie, jest przyjemnie, tylko że jak się obudzą, to już może być nieprzyjemnie bardzo. Bardzo nieprzyjemnie. Na razie jest po prostu ten, więc rob- robotników, ale to nie jest tak, że ja mam teraz iść właśnie bez ducha, bo emocje poszły. Nie, nie. Ja muszę z pokorą przyjść do Boga, żeby Bóg, bo pamiętajcie, szatan ma zawsze dwie drogi. Albo, w, albo podniecenie, albo zimny formalizm. To są dwie szatańskie ten, że albo daje ci formalizm, że jesteś sformalinie i obojętność i taki zimny, albo znów podniecenie. Wow, wow. I się wydaje, mam ducha, mam ducha, będę skakał. Nie, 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 zaraz, zaraz. To podniecenie to nie jest też od Boga. Musi być wyważenie, musi być żar, ale nie podniecenie, ale żar w sercu. To wtedy tak, żar Jego miłości, żar poświęcenia, prawda? Że z tym, z misją się wiąże poświęcenie, ale tego, wiecie, ratowanie innych ludzi, czy to nie jest najcudowniejsza rzecz, jaką można robić na ziemi?
Amen.
Wierzcie tak szczerze.
Ratowanie.
To jest najcudowniejsza, bo Bóg daje taką radość człowiekowi, jeżeli my idziemy i po prostu chcemy ratować tych ludzi. Oczywiście jeszcze raz, to musi być prowadzone przez Boga, bo dzisiaj chrześcijaństwo praktycznie się samo prowadzi, samo dokonuje różnych rzeczy, ewangelizacji, ale tam nie ma tchnienia ducha, bo nie ma poświęcenia, nie ma zrozumienia, że tam chodzi o grzech, tam w ogóle tego nie ma. Nie ma pokuty, nie ma takich rzeczy. Po co to, prawda? No po co to? A po co mamy pokutować?
Pusto.
Nie, zwycięskie życie bez pokuty tam. My jesteśmy dobrzy, wspaniali tam, po co nam jakieś pokuty, jakaś korekta? Przecież jest cudownie, nie? Nie było, nie, nie, nie upadliśmy w raju, prawda? Adam i Ewa, jak dzisiaj studiowaliśmy, nie zgrzeszyli, prawda? Przecież jest wszystko fajnie, naprawdę? No, no, no ale oni zgrzeszyli, zobaczcie, co się dzieje dzisiaj. No, no, no. No i zobaczcie, co się dzieje. Dochodzimy do apogeum. Także niech Bóg będzie uwielbiony na wieki wieków.
Amen.
Amen.